Fal, nie ma, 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 fal.
Niedzielski, nie czas żałować róż, gdy lasy płoną. Dojdzie do czwartej fali. Staramy się zrobić wszystko, aby ona była.
Bardzo się cieszę. Jestem bardzo zadowolony. Dziękuję.
Drodzy rodacy, pod wpływem alkoholu zdecydowaliśmy się z panem ministrem zdrowia, że czwarta fala się rozpoczyna. Przygotowujemy się na tą czwartą falę. Wyciągamy deski, deski, deski. Pan minister zdrowia woli deski, ja kółko.
Tak, absolutnie tak. Nic tu dodać, nic ująć. Serdecznie apelujemy do Państwa, żebyście podczas szczytu czwartej fali wypierdali, bo tu chcemy fali czwartej, czwartej fali, fali czwartej, czwartej fali, fali czwartej, czwartej fali, żebyście wypierali.